Oto, proszę Państwa, główni bohaterowie. Proszę o zabranie głosu w takim razie pana prezydenta miasta Konina, Józefa Nowickiego.
Patryk, Patryk! Michelus jest najmłodszy z was, trójki, czwórki, nie? Nie masz pojęcia, co? To była Olimpiada Młodzieży w Singapurze. On tam trójeczkę zdobył i, i trzecie miejsce na Mistrzostwach świa świata. Yy, kadetów. Nie, juniorów, okej.
Szanowni goście, w imieniu władz samorządowych
A, a ty w ćwierćfinale przegrałeś?
w imieniu własnym,
Damy szczebel wyżej.
współorganizatorów tych zawodów, i życzę wszystkim, by ta niezwykle męska dyscyplina sportu w tych finałach odbywała się w myśl zasady fair play. Dziękuję Państwu. Szanowni Państwo, prezydent miasta Konina, pan Józef Nowicki. A przed Państwem pan Jan Sidor, zapraszam.
Trudno jest przemawiać po prezydencie, w zasadzie nigdy tego nie robiłem, ale jak zostałem zaproszony, to czynię to. Jestem bardzo, jestem bardzo wzruszony.
Naprawdę zadowolony, że po tylu latach udało się doprowadzić po różnych wpadkach do takiej sytuacji, żeby w Koninie możemy triumfować i odbyć te zawody. Jest to dla nas bardzo szczęśliwny, szczęśliwy i wymowny moment. Proszę Państwa, tym bardziej, że jak wiecie, dyscyplina ta popadała w różne formy upadku. Ale Konin jest o tyle szczęśliwy, że bazuje na swoich wychowankach, że to wychowankowie, byli zawodnicy zostali trenerami, zostali sędziami i dzisiaj kontynuują te piękne tradycje, które w Koninie przed laty były, kiedy żeśmy triumfowali pierwszą ligę Mistrzostwa Polski. Mam nadzieję, że jest to następny krok. Po krótkiej przerwie, która nastąpiła, znów nastąpił rozwój tej dyscypliny sportu. Dlatego chciałbym tu się nisko pokłonić byłym trenerom, szczególnie panu Wojdzie, który tu z nami uczestniczy, byłemu trenerowi panowi, panu Jurkowi Lipiakowi i wszystkim pozostałym żyjącym, jak również okazać dużą wdzięczność tym już nieżyjącym. Mam nadzieję, że ta pasja będzie kontynuowana dalej, że nasi wychowankowie nie spoczną na laurach i wprost przeciwnie, będą jeszcze bardziej się mobilizować do utrwalenia więzi ze społecznością poprzez utrwalenie tej pięknej dyscypliny, męskiej dyscypliny, jak podkreślił to pan prezydent. Również jestem wdzięczny, że Państwo przyjęliście zaproszenie do organizowania tej imprezy w Koninie i dlatego też składam bardzo wielkie podziękowania wszystkim zespołom, wszystkim zawodnikom i trenerom i opiekunom pozostałych drużyn, którzy uczestniczą w tej uroczystości. Życzę Wam wszystkiego najlepszego, dużo wyników pozytywnych, no i tak jak mówią, że pięściarstwo jest najpiękniejszym sportem, bo na ringu walczą i się biją, a po zejściu z ringu się ściskają i się kochają. Nigdy jeszcze nie było tak, że, proszę Państwa, w dyscyplinie sportowej tak się ludzie szanują. Po wielu latach rywale się spotykają i się nawzajem szanują, odwiedzają i utrzymują kontakty. I jest to bardzo piękne i dlatego w takim dniu wychowujcie młodzież. Dziękuję bardzo.
O zabranie głosu proszę pana Stefana.
Dziamarę.
Szanowni Państwo, Panie Prezydencie, ja myślę, że w imieniu współorganizatorów, a więc samorządów gminnych w Rychwale, Starym Mieście, Ślesinie, Kazimierzu Biskupim i Pleszewie pozwolę sobie również bardzo serdecznie podziękować za to, że dzisiaj możemy włączyć się w organizację Mistrzostw Polski. Myślę, że to jest również ogromna promocja tego rejonu, jak i również promocja naszych regionów. Natomiast wierzę, że zawody odbędą się w sportowej rywalizacji, że nie tylko mieszkańcy Konina, ale właśnie subregionu konińskiego będą je świetnie obserwować i będziemy przeżywać ogromne emocje. Życzę tylko sportowych sukcesów i myślę, że składamy deklarację, że będziemy włączać się w takie organizacje i nie tylko właśnie zawody w boksie będziemy organizować wspólnie, ale w wielu innych rzeczach. Wierzę, że to będzie trwałym elementem współpracy samorządu miasta Konina z samorządami właśnie gmin y, powiatu konińskiego. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego i życzę fantastycznej imprezy, fantastycznego, powiedzmy, udziału w tym, co dzisiaj i nie tylko dzisiaj, ale w kolejnych dniach bokserzy nam zaprezentują. Wszystkiego najlepszego.
Proszę, proszę o kilka słów pana burmistrza Ślesina Mariusza Zaborowskiego.
Szanowni Państwo, ja również, to zaszczyt dla nas, że możemy w Koninie uczestniczyć w takiej imprezie. Cóż więcej po kolegach, po panie prezydent, panu prezydencie, po panu y, Stefanie Dziamarze, y, burmistrzu Rychwała. Y, witamy w Koninie. Zapraszamy do naszego regionu, to naprawdę wspaniałe miejsce, y, cały powiat. Cieszymy się, że dzisiaj możemy Państwa gościć. Dziękuję kolegom za przywitanie. Dziękuję.
Proszę Państwa, głos zabierze sekretarz generalny Polskiego Związku Bokserskiego, pan Janusz Stadno.
Szanowni Państwo, Panie Prezydencie, w imieniu Polskiego Związku Bokserskiego i prezesa Jerzego Rybickiego chciałbym serdecznie podziękować za przyjęcie organizacji tych mistrzostw i pogratulować jak do tej pory sprawnej, sprawnego przebiegu tego, co za chwilę będzie miało nastąpić, czyli święta pięściarskiego. Od dzisiaj, proszę Państwa, stolicą polskiego boksu jest Konin. I właśnie tu, na tym ringu, zawodnicy mają szansę, ponieważ jest pan Stanisław Łakomiec, jest y, wiceprezes do spraw szkolenia pan Zdzisław Nowak, mają szansę rozpocząć swoją drogę na olimpijski ring. Tutaj musicie przekonać, że zasługujecie na to, aby wystartować w rywalizacji o najważniejszy laur w boksie amatorskim. A Później. Niech na ringu rozstrzyga się to, co najważniejsze. Jeszcze raz serdecznie dziękuję i gratuluję. I jeszcze raz Konin od dzisiaj jest stolicą polskiego boksu.
Szanowni Państwo, przedstawiam Państwu wiceprezes Polskiego Związku Bokserskiego, pan Zdzisław Nowak.
Panie prezydencie, e, szanowna publiczność, wszyscy zebrani. Chciałem serdecznie jakby podziękować za przyjęcie tych mistrzostw. Jest to, Konin jest stolicą e, boksu w Wielkopolsce, tego juniorskiego, tego od, od początku. Natomiast e, chciałem powiedzieć tak, e, chcemy te mistrzostwa zaliczyć do najlepszych, ponieważ po raz pierwszy od niepamiętnych czasów są najlepsi zawodnicy, którzy występują od dzisiaj na ringu. Także jeszcze raz wszystkiego dobrego życzę i obyśmy w, w sobotę mogli powiedzieć, że zadanie, które stało przed nami, wykonaliśmy bardzo dobrze. Wszystkiego dobrego.
No i szanowni Państwo, czas na gospodarza, prezes Konińskiego Zagłębia, pan Ryszard Koprowski.
Tutaj kurwa przecież chłopie, gdzie, gdzie się kurwa ja, ja mówi to.
Jeszcze raz chciałem serdecznie wszystkich powitać, natomiast ja pod względem organizacyjnym odpowiadam za tę dzisiejszą imprezę i mimo tych dwóch tygodni, jakie mieliśmy czasu, uważam, że jakkolwiek o przysłowie łacińskie spiritus movens, siłą sprawczą tej imprezy był pan prezydent miasta, także musimy mu podziękować, że w tym krótkim okresie czasu udało nam się to zorganizować. Miejmy nadzieję, że ta impreza minie bez żadnych problemów. Ja w kwestiach organizacyjnych, jeżeli będą jakiekolwiek problemy, proszę do nas się zwracać, organizatorów. Natomiast miejmy nadzieję, że kibice zobaczą wspaniałe walki i będą, będzie to takie uwieńczenie tych tradycji, które pochodzą jednak z Konina i przez długi okres czasu, miejmy nadzieję, nie działo się nic. Teraz wrócimy na ten najwyższy piedestał, jakim już panowie podkreślili, staniemy się stolicą boksu w Polsce. Dziękuję.
No i proszę Państwa, słowo do zawodników, trener kadry narodowej pan Stanisław Łakomiec.
Dzień dobry Państwu. Ja przyjechałem tutaj, żeby dokonać najlepszego wyboru zawodników, którzy będą mistrzami i którzy będą godnie reprezentować Polskę za granicą, na Mistrzostwach Europy, na Mistrzostwach Świata i na Igrzyskach Olimpijskich. Musimy się najpierw zakwalifikować na Igrzyska i później będziemy wojować o medale. Dziękuję bardzo.
Drodzy Państwo, szanowni kibice, uprzejmie proszę pana Andrzeja Filipka, Głównego Mistrzostw o złożenie meldunku prezydentowi miasta Konina o gotowości do przeprowadzenia osiemdziesiątych drugich indywidualnych Mistrzostw Polski Seniorów w boksie Konin dwa tysiące jedenaście.
Panie prezydencie, sędzia główny zawodów Andrzej Filipek zgłasza gotowość do indywidualnych Mistrzostw Polski Seniorów w boksie Konin dwa tysiące jedenaście osiemdziesięciu sześciu zawodników.
Szanowni Państwo, osiemdziesiąte drugie Mistrzostwa ogłaszam za otwarte.
Brawa! I kochani, zaczynamy już niebawem pierwsze sportowe emocje. Naszym gościom honorowym dziękuję już bardzo. Ale zanim, proszę Państwa, obejrzycie pierwszą walkę elim-, eliminacyjną osiemdziesiątych drugich Mistrzostw Polski Seniorów w boksie, chwila dla duszy. Już za chwileczkę będą Państwo mieli okazję obejrzeć występ zespołu o nazwie From the Top z Konińskiego Domu Kultury, który występuje pod kierownictwem pani instruktor Sylwii Michalak. Zespół, proszę Państwa, powstał w dwa tysiące dziewiątym roku przy Konińskim Domu Kultury pod nazwą Studio Tańca Plus. Na początku dwa tysiące jedenastego roku zmienił nazwę na From the Top. Obecnie zajmuje się takimi stylami tanecznymi jak hip-hop, locking, house. W zeszłą sobotę zdobył